Super Mario Bros. Jedna z bardziej ikonicznych i najpopularniejszych gier, która powstała wiele minionych lat temu. Ma już sporo lat. Oj, sporo. Ale w tym filmie postaram się odtworzyć tę kultową grę w Unity w 3D, polepszając aspekty wizualne tej produkcji, więc z nutą motywacji otwarłem edytor Unity i tym razem wybrałem projekt HDRP, czyli najbardziej wymagający szablon, który daje grafikę na nowy poziom. Potem sprawi mi sporo trudności, ale to w późniejszym etapie projektu. Zastanawiałem się, skąd zabrać modele i po przeszukaniu internetu żadne mi nie podpasowały pod kątem wizualnym, więc byłem zmuszony sam je modelować, oczywiście w stylu wokselowym. I taki program do modelowania znalazłem, nazywający się Magical Voxel, ułatwiając mi robotę, gdzie na przestrzeni tego projektu modelowałem mi potrzebne modele. Na pierwszy ogień Mario z jego innymi modelami, by zrobić animację chodzenia i parę bloczków, które starczyły, by coś ulepić. I wow, ale tu ładnie wygląda słońce, którym się bawiłem przez następne 5 minut. I po wpatrywaniu się w słońce zabrałem się za skrypt chodzenia, który zapożyczyłem z innego projektu, podpasowując go pod wymagania tej gry. Pierwsza jego implementacja nie zakończyła się sukcesem, bo Mario stwierdził, że chce do końca swojego istnienia robić salta w wiecznej otchłani. Za drugim razem było lepiej, ale nadal Mario próbował robić swoje triki, chociaż nie wypadł w bezkresną otchłań, bo dodałem mu podłogę. Po drodze też zrobiłem animację chodzenia, łącząc modele w animatorze w animację. I jak wiadomo, do 3 razy sztuka i już tym razem chodzenie zadziałało poprawnie. Byłem zmuszony przejść na Unity 6, porzucając wcześniejszą wersję z 2022 roku. Unity zmieniło system nazewnictwa wersji, zamiast oznaczać je rokiem, teraz stosują numerację. Decyzję o aktualizacji podjąłem ze względu na problem z metodą update, która nie działała poprawnie, niektóre linijki kodu nie aktualizowały się tak, jak powinny, mimo że update powinno wykonywać zawarty w niej skrypt w każdej klatce gry. Bez tego kontynuowanie projektu byłoby utrudnione. Przejście na nową wersję Unity rozwiązało ten problem. Również dodałem skakanie, które lubiło się psuć, to i je naprawiłem za drugim podejściem. Też zastanawiałem się, jak zrobić podłogę, czy ją niszczyć, gdy gracz się oddali i stawiać nowe, czy może ją teleportować. Ostatecznie stwierdziłem, że najlepiej będzie ją teleportować, bo jest to mniej obciążające dla komputera, więc jak gracz oddali się wystarczająco od bloku, to zostaną steleportowane przed niego w dalszej odległości. Powodując, że gracz może iść w nieskończoność w prawo, a w lewo dodałem barierę uniemożliwiającą wypadnięcie gracza. Nadszedł moment, w którym potrzebuję więcej modeli, więc zająłem się dalszym modelowaniem. Wymodelowałem m.in. Goombę, rurę oraz modele wysokiego Mario, które będą potrzebne po zebraniu grzyba przez gracza. Równocześnie pracowałem nad skryptem dla Goomby, który sprawił mi sporo problemów. Pierwsza implementacja sprawiła, że Goomba dosłownie dostała kopa i poleciała w przeciwnym kierunku.
W kolejnej wersji ruszała się już normalnie, ale nie dało się jej zgnieść. Dopiero po trzecim podejściu udało się osiągnąć zadowalający efekt. Choć nadal można odbijać się na zgniecionej gumbie kilka razy, tym jednak zajmę się później, rozbudowując projekt dalej. Nie obyło się bez kolejnych problemów. Tym razem sprawił mi animator, który po prostu nic nie wyświetlał. Na szczęście wystarczyło zamknąć i ponownie otworzyć projekt, co rozwiązało ten problem. Następnie zabrałem się za generator, który będzie umieszczał z góry ustalone chunki, gdy gracz się zbliży do niego, powodując też oddalenie się go. A na jego miejscu będą się respić chunki, co pozwoli na stworzenie nieskończonego poziomu, którego nie chcę, więc dodatkowo za każdym razem, gdy generator postawi nowy chunk, będzie go liczył. Na początku działania skryptu losowana będzie liczba chunków, co oznacza, że długość poziomu będzie inna przy każdej rozgrywce. Zająłem się dodaniem mechaniki wysuwania się coina z bloku zapytania. Dodatkowo, gdy mały Mario uderzy w bricka, wyświetlana jest odpowiednia animacja. Udało mi się też zaimplementować mechanizm, w którym z bloku może wypaść grzyb, a po jego zebraniu Mario staje się większy, dzięki temu może niszczyć briki, gdzie oczywiście dodałem Unity Particle System. Dzięki temu mogłem dodać system punktacji, który jak na razie aktualizuje wynik po zjedzeniu grzybka, zdobyciu monety i zgnieceniu gumby. Wraz z tym powstał interfejs zliczający te elementy, również liczącym czasem i liczeniem coinów. Na końcu poziomu pojawia się już flaga, która go kończy. Postanowiłem dopracować projekt do końca, dodając dźwięki oraz ulepszając animację końcową, gdy gracz kończy poziom, wchodząc na flagę. Teraz jestem już dość zadowolony z tego, co udało mi się stworzyć. I tutaj ktoś może się zapytać: Rramiel, czy to już wszystko? Niestety tak. Ten projekt pochłonął zbyt dużo mojego czasu, rozpocząłem go na początku tego roku i nie chcę spędzać kolejnych miesięcy na klepaniu kodu i tworzeniu modeli. Początkowo miałem ogromny zapał, ale z czasem on zniknął. Chciałbym zacząć pracę nad czymś nowym, bardziej oryginalnym, co pozwoli mi się rozwijać, zamiast utknąć nad jednym projektem. Oczywiście dzięki tej grze nauczyłem się wielu rzeczy, które sprawią, że moje przyszłe projekty będą tylko i wyłącznie jeszcze lepsze. Bardzo możliwe, że kiedyś wrócę do tego projektu i dokończę go w pełni. Tak oto prezentuje się efekt końcowy.
I to wszystko na dziś. Wielkie dzięki za obejrzenie do końca i do usłyszenia. Miejmy nadzieję, że w kolejnych filmach na tym kanale.